Ze słonecznej Walencji witamy serdecznie i mamy nadzieję, że spędzą Państwo z nami najbliższe 2 godziny na Estadio Mestalla, bo zapowiada się piłkarska uczta. A komentować będzie dziś dla Państwa nasz duet Tomasz Smokowski i siedzący obok mnie Jacek Laskowski. Piemonte Calcio zagra przeciwko Juniors.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że
Ma teraz szansę na gola. Co za wejście bramkarza. Odważne, ale przede wszystkim skuteczne.
gdyby bramkarz nie ruszył tak desperacko na atakującego, ten miałby znacznie więcej czasu na oddanie strzału.
Zdecydowanie, ale czysto. Royce ma teraz dobrą okazję. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Gol! Brawo! Proszę spojrzeć, jak świętują tę szybko zdobytą bramkę.
Goal for Juniors, number 4, Marco Reus.
Prowadzą zatem 1-0. Piemonte Calcio w ofensywie mogą zagrozić rywalom. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Jest podanie w ofensywie, co dalej? Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Ależ interwencja w polu karnym! Mija obronę tym podaniem. Czy zdoła trafić? Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Jest miejsce wzdłuż bocznej linii. Może tutaj pociągnąć naprzód. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? No i strata. I De Bruyne przy piłce.
Piłka opuściła plac gry. Out. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Wypuścił go, będzie groźnie.
This is a message for Andy Topham.
Offside.
That's Andy Topham.
Szkoda tej akcji.
Can you please return to your vehicle immediately? Thank you.
Niefortunnie. Na dobrą sprawę prezent dla przeciwnej drużyny. Nadal coś z tego może być. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Goal for Juniors, number 19, Danny Welbeck.
Na razie 2-0. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Próbuje wykończyć podcinką. Skuteczna interwencja, piłka wybita. Nic z tego nie będzie.